Pokazywania psu, o czym o co nam chodzi. Według mnie jest bardzo prosta i bardzo skuteczna. Zostawisz psa komuś do podtrzymania.
No to jest tak.
Zapinamy go na to, nie?
No.
Tak, możesz go od razu ubrać, żeby wiedzieć już od początku zachowany rytuał.
Załóż mi szelki jest jeszcze, nie?
Ale czekajcie, najpierw wam wytłumaczę, na czym ćwiczenie polega.
Mhm.
Będziesz, pójdziesz prosto, wołając go. Nestor, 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 nie Nestor, chodź tu, nie bez komendy takiej yy, przywołującej, tylko żeby zwrócić na, na ciebie uwagę. W momencie, kiedy dojdziesz kawałek, my go chowamy, a ty skręcisz w prawo za tą sosenkę.
Aha, że w sensie chowacie Nestora.
Co? Ty się chowasz.
Chowacie.
Nestor tu zostaje, my go schowamy.
Ja wiem, aha, czyli... Aha. Aha, za kocyk.
On będzie widział, że ty poszedłeś prosto, ale nie będzie widział, że skręciłeś.
Aha.
I co pies robi w tym momencie? A wiem, mój pan poleciał, to poszedł tam. Leci jak burza, o cholera nie ma.
Nie ma.
I w tym momencie, wcześniej czy później, włącza nos. I o to nam chodzi.
Aha, i, zaba- i na jak mnie znajdzie, to zabawka.
Jak cię znajdzie, to się cieszysz.
To musisz mi dać chować.
Ale Maria na linie czy bez liny?
Bez, bez. On ucieka, nie?
Nie.
O.
Znaczy odbiegnie, ale wróci.
Wróci. No to może...
Czyli ja idę tam, tak? Wołam Nestorówku.
Co? Tak, czekaj, czekaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tu proszę.
Cześć.
Depnijcie. Stań sobie z nim tu, żeby on nie widział.
Przejdź tu, stań w kocy tym.
Żeby Krzyśka nie widział.
Yy, nie, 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 tu stój, stój.
Pomóc z kocykiem?
Przejdziesz przez kocyk, zawołaj Nestor.
Ale przez po podeptać ko...
Tak, tak, no wszystko jedno.
Tak.
Kocyk jest nieważny, jest do zasłonienia.
Nestor!
Wołaj.
Nestor!
Mocno go trzymaj.
Nestor! Nestor!
Już nie wołaj.
Mocno go trzymaj. I nie pozwól mu zaglądać z boku.
Nic nie mów. Prawo za sosenkę.
Mam go puścić, żeby nie wolno, nie?
Bardzo się ucieszy.
Tak, dobry pies! Dobry pies! Taki dobry pies!
Chodź, robimy następny raz.
Taki dobry pies! Taki dobry pies!
Jeszcze, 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 jeszcze ekscytacja, jeszcze ekscytacja.
Taki dobry pies!
Trochę mu to zajęło.
Tak!
Super.
Dobrze! Taki dobry, taki dobry, taki dobry, tak!